Spółdzielczy Dom Kultury Sieradzkiej Spółdzielni Mieszkaniowej zachęca do zapisów i uczestnictwa w zajęciach w nowym roku kulturalno-oświatowym 2022-2023. W ofercie SDK-u można znaleźć m.in. zajęcia plastyczne czy teatralne. Wśród zajęć muzycznych jest zarówno nauka śpiewu, jak i gry na gitarze lub keyboardzie. Na zajęciach tanecznych pojawią się układy grupowe, elementy akrobatyki, a także breakdance i hip-hop. Ponadto będzie można skorzystać z zajęć robotyki, jogi dla dzieci i dorosłych, nauki języka angielskiego, hiszpańskiego i niemieckiego, a także fitnessu dla kobiet i zajęć na pływalni. Zapisy przyjmowane są pod numerami telefonów 43 827 16 20 lub 509 130 542, pod adresem e-mail sdksieradz@gmail.com lub osobiście w biurze Spółdzielczego Domu Kultury przy Alei Pokoju 11. Zachęcamy do uczestnictwa w zajęciach, rozwijania swoich zainteresowań i szlifowania talentów.